Siemano, to ja, Bonnie G G. Dzisiaj gramy Brawl Starsa i już kupuję karnet zadymiarski. Karnet zadymiarski już kupujemy. Jeśli wam się spodoba odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Kupujemy także karnet zadymiarski. trzy, dwa, jeden, go! Kupiony karnet, karnecik. Ok. Odbieramy skina do Lariko. No i skin Lariko jest. Punkciki. Latary damy. Ok. Mamy zadanie do zrobienia. Weźmiemy se Rico. No i pierwszego skina Lariko mamy. Ok. Czekajcie. A także robimy misję. Tutaj zrobimy. Szukamy se drużyny. O! Tyle pucharków, tyle pucharków. Gramy sobie w mapę. O nie, mamy teraz N. Jest. No nie zabił. No nie, przegramy pewnie. Jak zawsze. Ja nie wierzę, ten ból jest. No idźcie!
Przegraliśmy. Niestety ta mapa była za słaba. Opuść mapę, szukamy inną. Mamy Barleya i Karla. To dlatego wybiorę zadymiarza. To będzie Byronem. A ja Spike'iem. Muszę iść. Ja nie wierzę, przegramy znowu. Malutko procent. Ja nie wierzę, przegraliśmy. Romar jest gwiazdą gry. No nie, ja nie chcę tej mapy. No nie, tylko nie bula, bo tego bula mają. No nie jak zawsze. Nie chodzą tam. Dobra, przegraliśmy, trudno. Dobra. Gemy se kup- odbieramy. Megaboxa. Osiem mamy! To otwieramy. Ach nie, gadżet. Dla Squeaka mamy. Dlaczego ciągle gadżety trafiam, a nie zadymiarza? Powiedzcie mi, powiedzcie mi, widzowie. Powiedzcie mi, dlaczego ja ciągle nie trafiam w zadymiarza, tylko same gadżety. Powiedzcie mi. No nie, tylko nie to.
No i super, że Evius jest. Jest! Wygraliśmy, super. Lecimy. Tylko nie ta mapa, tylko nie to. Chyba ona jest stworzona lub... No pomóż nam, Byron, no pomóżcie nam. No nie, tylko wzięli tego Barleya słabego. On jest słaby na tą mapę. Na tą. No stop, przegrywamy. No i nic. Nic. dziesięć punktów maksymalnie. Dostajemy, okej. Dla kogo tu wydać? Dla Tary. Monety, Tara. Odeszli. Niedługo mamy. Niedługo mamy Big Boxa plus monety. No to lecimy, widzowie. Jeśli ktoś kupił karnet zadymiarski, napiszcie mi w komentarzu. Oraz subskrybujcie mój kanał. No nie, tylko nie ból. Opleśniały Mike.
No nie, ile H P zajmuje. No nie, tylko mnie atakują. No i wygraliśmy. Nic znowu. Megaboxa nic. Fajnie, że ósemka, tylko nic mi się nie trafiło. O tyle mamy punktów. Fajny ten skin do, dla Rico. Jak wyjdzie nowy. Dobra, se kupimy za sto dla Atary punkty. No i już. Dobra, to my już będziemy kończyć. Bo jeszcze ostatni raz gramy w Rico. Przetestujemy te, tego skina dla Rico. Na solo. Jak zawsze. O taki atak ma Rico. Jak tylko uzbiorę kurczaka Rico, no to będzie super. Jak? Oh my god. Nie, nie, no. Zabił. Smutno. Dobra. To my już będziemy kończyć odcinek. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. I widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!